Adam Przemyk.
Beata Drzazga.
Od wielu lat jako Klub Przedsiębiorczości pomagamy przedsiębiorcom rozwijać się, zarabiać więcej poprzez skuteczny networking, który organizujemy w całej Polsce.
Jest wiele spotkań, poznajecie tysiące osób, setki przedsiębiorców, dziesiątki osób bardzo silnych, ale też takie firmy, które też może chcecie w nie zainwestować.
Jest to świetne miejsce do rozwoju, do otoczenia się przedsiębiorcami, którzy inspirują, którzy właśnie podnoszą energię, którzy powodują, że chce się więcej, że można odważyć się myśleć globalnie, że można działać lokalnie i dbać o swój biznes tu, gdzie jesteś, ale również można odważyć się myśleć o czymś znacznie większym.
Tak, można też pojechać najpierw na jakieś konferencje, misje gospodarcze, gdzie ja chętnie zabiorę i wspólnie pojedziemy, gdzie możecie otworzyć swój umysł na to, że przecież możecie jeszcze być w innych państwach, że przecież możecie mieć rynek zbytu albo spotkać inwestorów, na których Wam zależy.
Więc z jednej strony wiedza od praktyków biznesu, przedsiębiorców, którzy myślą globalnie, z drugiej strony dostęp do przedsiębiorców w Polsce. Działamy w prawie całym kraju, do tego uporządkowany networking. Wszystko to w dobrej, takiej rodzinnej, sprzyjającej atmosferze.
W Polsce mamy bardzo dużo przedsiębiorców, którzy dzielą się swoją wiedzą. Będziemy ich zapraszać i zapraszamy wciąż, którzy chętnie o tym mówią, a dwa, sami też słuchają, bo nawet ja, jak jestem na takich spotkaniach, bardzo często sobie myślę, wow, jest jeszcze przecież coś nowszego i dodaję to też dużo do mojej działalności. Także sami zobaczycie, jak będziecie, że to jest niesamowite, że zaczynamy być w społeczności takiej, która mówi tym samym językiem, o tych samych problemach mówi, te same ma wyzwania, a mieli już jakieś na to pomysły i rozwiązania, które Wam się też przydadzą.
Te 9 lat i ponad 500 zorganizowanych wydarzeń spowodowało, że jesteśmy teraz mądrzejsi i gotowi do tego, aby dać Ci jeszcze więcej.
Naprawdę warto, bo to, że się przychodzi i słucha, myśli się, że to jest kolejna konferencja. Nie, to są spotkania naprawdę z przedsiębiorcami, a potem już z przyjaźniami takimi, że razem tworzycie różne nowe biznesy.
Jestem ogromnie dumny, że jest tutaj razem ze mną Beata Drzazga, jedna z najsilniejszych polskich kobiet sukcesu biznesu, więc Klub Przedsiębiorczości jest miejscem, gdzie możecie posłuchać historii Beaty i wielu bardzo mocnych przedsiębiorców, nauczyć się na ich lekcjach, wyciągnąć też wnioski, które spowodują, że sam szybciej będziesz rozwijał się w biznesie, ominiesz pewne pułapki, które te osoby doświadczyły.
Ja razem z moimi przyjaciółmi, bardzo silnymi przedsiębiorcami, przedsiębiorczyniami, naprawdę dzielimy się tym, co żeśmy sami przeszli, dzielimy się naszymi przemyśleniami, jak zarządzaliśmy, a jak zarządzamy teraz, co możemy robić z firmami, jak wzrastać, jak skalować te firmy. Dzielimy się tym naprawdę od serca I wierzcie mi, że dużo osób ma większą energię i inspirację do tego, żeby działać i się rozwijać.
Świat się bardzo szybko zmienia, natomiast razem, pomagając sobie, otaczając się, dodając sobie energię, kontakty, rekomendacje, kupując od siebie, wspierając się, możesz przez te wszystkie wyzwania przejść zwycięsko i przez najbliższy rok, lata osiągnąć więcej niż w wszystkich dotychczasowych latach w swoim biznesie.
Nie zostawaj sam jako przedsiębiorca. Nie zostawaj sam w swojej firmie, w biurze, gdzie borykasz się ze wszystkimi problemami sam. Razem, wierz mi, inaczej patrzysz na swoją firmę, masz większy dystans i widzisz, że tak naprawdę te problemy są normalne i że zmiany, które dotykają nas na rynku, dotykają wszystkich i są do przeskoczenia.
Dołącz do nas, daj sobie szansę i wejdź na wyższy poziom w życiu i w biznesie.
Spróbuj.